Jeśli jeszcze nie korzystacie z TikToka do promowania własnej osoby, własnego biznesu, to naprawdę bardzo dużo Was omija. Dlatego w dzisiejszym filmie pokażę Wam krok po kroku, jak otworzyć konto na TikToku. Przeprowadzę Was przez cały proces, tak więc zaczynajmy. Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to oczywiście zainstalować TikToka na naszym telefonie. Jest dostępny zarówno w App Store, jak i Google Play. Tak więc instalujemy naszego TikToka, a następnie otwieramy aplikację. I teraz wyskoczyła nam informacja, zaloguj się do TikToka. Na dole mamy też możliwość, aby się zalogować, gdy nasze konto już istnieje. Ale jeśli nie mamy konta, to mamy możliwość, aby założyć konto przy użyciu numeru telefonu albo adresu e-mail. Możemy kontynuować z Facebookiem, z Apple albo z Google. Ja wybiorę tą pierwszą opcję i założę nowe konto przy użyciu adresu e-mail. Tak więc pierwsza rzecz, która nam tu wyskakuje, to data urodzenia, bo jak wiemy, te różne aplikacje mają limit wiekowy. Tu na dole Wam napiszę, od kiedy można mieć TikToka, bo jak mam być szczera, to nie do końca pamiętam. Tak więc wybieramy naszą datę urodzenia, klikamy dalej. Następnie możemy tutaj wybrać numer telefonu albo adres e-mail. I ja właśnie wybiorę adres e-mail. OK, adres e-mail wpisany, daję dalej. Teraz mam informację, że na mój adres e-mail został wysłany kod i zgadza się. Dostałam taki kod, więc wpisuję go. Teraz muszę utworzyć hasło i jak możemy tu przeczytać, musi mieć 8 znaków, maksymalnie 21 litera, jeden numer, jeden specjalny tutaj znak. No i musi być silne hasło, tak więc ja wpiszę sobie coś tutaj. OK, wszystko mam na zielono, więc bardzo fajnie, klikam dalej. Tutaj mam możliwość, aby wpisać nickname, więc ja sobie tutaj wpiszę na przykład jak zostać youtuberem. Dalej. Jak widzicie, nasz profil został już utworzony. Klikamy z prawej strony w profil. Mamy tutaj już utworzone nasze konto. I co możemy tutaj zmienić od razu? A więc możemy dodać zdjęcie profilowe. Warto to zrobić. Klikamy w tym celu tutaj w edytuj profil, więc w tym momencie możemy sobie tutaj dodać zdjęcie profilowe, a następnie mamy tutaj imię, mamy username i zobaczcie, mi tutaj ucięło, więc ja sobie zmienię i napiszę jak zostać. Ok, mam tę informację, że nie mogę użyć takiej nazwy, ponieważ już jest używana, czyli tutaj na przykład sobie po prostu dam może moje imię Edyta YouTube. I zobaczmy, ok, jest na zielono, więc klikamy zapisz i tu mamy informację, że username można zmieniać raz na 30 dni, więc daję, że ok. Następnie możemy sobie tutaj dodać inne informacje, na przykład bio, możemy napisać kilka informacji na swój temat.
I możemy sobie tutaj też podlinkować nasz profil na Instagramie oraz nasz profil na YouTubie, więc tego typu rzeczy możemy sobie zrobić już na samym początku, tak żeby nasze konto wyglądało jak najbardziej profesjonalnie. A później będziemy sobie już nagrywać TikToki, dodawać, edytować. W kolejnych filmach pokażę Wam więcej tutoriali, jak tutaj fajnie wykorzystać TikToka właśnie, aby promować swoją osobę, aby docierać do nowych widzów. Ja sama prowadzę TikToka w zupełnie innej tematyce niż tutaj na YouTubie, tak więc pokażę Wam moje konto. Jeśli bylibyście zainteresowani, możecie sobie śledzić moje poczynania. Na ten moment udało mi się uzbierać ponad 130 tysięcy obserwujących i generalnie skupiam się na takim kontencie lifestyle'owym, macierzyńskim. Jak już nieraz to wspominałam na kanale, jestem mamą 15-miesięcznej Mai, tak więc sobie tutaj na TikToku takie różne filmiki z moją córeczką nagrywam albo po prostu na temat życia w Londynie, ponieważ tutaj mieszkam. Tak więc podlinkuję Wam też mój profil, jeśli bylibyście zainteresowani, możecie sobie zobaczyć. No i zachęcam Was do korzystania z TikToka, bo to naprawdę potężne narzędzie, jedna z najszybciej rozwijających się platform na ten moment, tak więc jeśli nie macie jeszcze konta na TikToku, jeśli nie korzystacie z możliwości dotarcia do nowych widzów właśnie w ten sposób, naprawdę dużo tracicie, więc serdecznie polecam chociaż spróbować. Jeśli ten film był dla Was pomocny, to nie zapomnijcie o łapce w górę, zachęcam jak zwykle do subskrypcji, no i widzimy się następnym razem.